Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje, czasu wolnego jest więcej. Jak ja spędzam te letnie wolne dni? Oczywiście żyjąc na wyspie, a właściwie wyspach. W dzisiejszym filmie zobaczycie, jak znalazłam się najpierw na Malcie i Gozo, a potem w Tajlandii na wyspie Phuket i to w jednym tygodniu. Zdradzę Wam także, jak ja to robię, jak Wy również możecie to robić, czyli jak podróżować i jeszcze, żeby Wam za to płacili. Ciekawi? Zapraszam na Maltę.
No cześć, dzień dobry, hej kochani.
Hej kochani.
Jesteśmy właśnie na Malcie. Przyleciałam tutaj na zaproszenie Visit Malta z ziomkiem, z którym zwiedzałam Visit Estonię. I tak nam się dobrze razem współpracowało, że właśnie Visit Malta ściągnęła nas tutaj do tej pięknej, rajskiej pogody w środku kwietnia, po to, by pokazać wam właśnie, co tutaj można zrobić i samej sobie, bo ja nigdy, słuchajcie, na Malcie nie byłam. Wstyd się przyznać, taka obieży świat, a właśnie w takich oczywistych miejscach jak Malta czy Cypr jeszcze nie byłam, więc w końcu na Maltę przyszedł czas. Przylecieliśmy wczoraj, dzisiaj mieliśmy taki trochę lazy poranek i właśnie zmierzamy do naszego checkpointu, gdzie spotkamy się z resztą influencerów i zmierzamy dzisiaj na wyspę Gozo, gdzie w planach quady i bajki. What else are we gonna do? Like e-bikes, quads and?
Something else, I don't remember.
A, nie pamiętamy. No dobrze, więc zabieram was ze mną, chociaż wiem, że wiele z was na Malcie było i wiele polecajek mi już na Insta tutaj wysłaliście, za co bardzo dziękuję. To postaram wam się pokazać Maltę moimi oczami, a na razie zobaczcie, co widzą moje oczy, bo jest to piękne.
Znajdujemy się w St. Julian's, czyli nie stolicy, ale zdecydowanie sercu wyspy. To tu toczy się życie, to tu znajdziecie najlepsze knajpki, bary, kluby, hotele i to właśnie z St. Julian's polecam Wam zrobić sobie bazę wypadową na zwiedzanie okolicy i tak też zrobiliśmy my.
Droga z centrum do portu, skąd będziemy zaraz właśnie wypływać na Gozo. Właśnie już jesteśmy na statku. Zajęło nam około 40 minut autokarem, bo wiecie, korki już trochę w centrum się zaczęły. I właśnie stąd będziemy płynąć na wyspę Gozo. Zostało nam polecone, aby wejść sobie na górę, na sandek, na prawą stronę, bo stąd właśnie najlepiej będzie widać wyspy. Powiem wam, że kurczę, ja jestem w szoku, bo jak tutaj się pakowałam, myślę, dobra, środek kwietnia, wiedziałam, że będzie koło tych 20 stopni, ale nie sądziłam, że będzie aż tak ciepło, że tak jest mi w krótkich spodenkach zupełnie cudownie. Ludzie na plaży się opalają, kąpią, kolor wody przepiękny. Właśnie gadamy z Janem o tym, że tutaj to miejsce bardzo nam przypomina Grecję. It's very similar to Greece, right?
It depends. It's similar to a lot of countries. It's a mix of a little bit everything in Europe plus Egypt.
I think that what reminds me of the Greece the most is like the nature, the color of the water and the islands itself, yeah, the plants.
The plants.
Ale ludzie tacy bardziej arabsko-tureccy. I've recently learned from Jan that this is one of the hardest languages in the world.
Yeah.
But everyone speaks English pretty well.
Rejs z Malty na Gozo takim promem to koszt zaledwie kilku euro i trwa około 40 minut.
Can you be my guide? I've heard you've been here before.
Gdy na Insta zapowiedziałam Wam, że właśnie na Maltę się wybieram, praktycznie jednogłośny odzew od Was brzmiał: od razu płyń na Gozo. No to płynę. Gozo jest zdecydowanie mniejsza od Malty i najlepiej objechać ją quadem bądź skuterem. Po wyjściu z portu natychmiast otoczą Was lokalni pracownicy, proponując transport czy wycieczki. Kwestia wytargowania najlepszej ceny.
We give you a hairnet, try the helmet and off you go. It's important that we drive slowly to see how the quad works.
Po objaśnieniu zasad bezpieczeństwa, założeniu kasków i szybkiej lekcji obsługi pojazdów ruszyliśmy zobaczyć wyspę. Wiatr we włosach i dreszczyk beztroskiej adrenaliny to właśnie ta kwintesencja wyspiarskiego życia, którą tak bezgranicznie kocham.
Ola, Ola.
Oh, those are the cool. Looking too cool for school, you know how we do it.
Yeah.
I jak zwykle pojechałam bardzo przygotowana, a tak serio to coraz częściej pozwalam się krajom zaskoczyć. Mało czytam i ogólnie mało robię researchu przed, bo zauważyłam, że wtedy lepiej chłonę i odbieram odwiedzane miejsca. I tak też było tym razem. I to są moje spostrzeżenia. Panuje tu taki arabski chaos. Piaskowe, często niedokończone budowle, mnóstwo bezpańskich psów na ulicach i taki ogólny nieporządek. To tak bardzo oddaje bez słów położenie geograficzne Malty, bo jesteśmy na pograniczu Europy i arabskiej Afryki Północnej.
Jesteśmy już na naszym pierwszym spocie po pierwszych kilku minutach na quadach. Nie dostałam jednak własnego, zostałam jednak Passenger Princess, ale jest mi z tym bardzo dobrze, bo dzięki temu mogę nagrywać i sobie podziwiać widoki, nie skupiać się na tym, żeby na przykład nie wjechać w innego quada, bo tutaj, słuchajcie, na Malcie jest ruch lewostronny, więc to by nie było aż takie proste, ale tak dojechaliśmy właściwie nie na Malcie, tylko na wyspie Gozo, która właśnie tutaj do archipelagu Malty należy i słuchajcie, jest przepięknie i ja nadal nie mogę wyjść z podziwu tego, jak jest ciepło, mimo tego, że dopiero połowa kwietnia. Już mi się podoba taka arabska architektura, trochę takie arabskie zamieszanie, bardzo dziwny język, piękna natura i grecka woda. To właśnie Malta. I słuchajcie, ciekawostka tutaj u mieszkańców Malty, ponieważ tak się mówi, że Malta, wyspa, Malta, kraj, ale tutaj właśnie są jeszcze te dwie wyspy, jest Gozo, na której my jesteśmy i pośrodku jest... What was the name of the island in the middle? Comino? I właśnie chodzi o to, że wiecie, Maltańczycy powiedzą, Maltańczycy? Ci mieszkający na Malcie powiedzą, że właśnie tutaj wszyscy obywatele tych trzech wysp to są obywatele Malty, a na przykład ci mieszkający na Gozo powiedzą, że oni nie są z Malty, oni są właśnie z Gozo, więc taka ciekawostka.
No to skąd tutaj ta arabskość w języku i otoczeniu, to już wiecie. No a skąd ten ruch lewostronny i ilość Anglików? Oczywiście przez wpływy brytyjskie. Połączenie osób z Malty i Anglii w małżeństwach jest tu bardzo popularne i nie ciężko spotkać kogoś o takich korzeniach. Dodajcie do tego ten grecki, wyspiarski krajobraz, o którym mówiłam. Malta po prostu łączy w sobie wszystko, co najlepsze i uważam ją za perfekcyjny kierunek na podróże, zwłaszcza te pierwsze, o których rekomendacje często mnie prosicie.
Cześć kochani! Dzisiaj mamy kolejny dzień na Malcie. Dosyć wietrznie i trochę chłodniej. Właśnie przede mną idzie Jan z dronem and he's blocking the wind so I can record the audio for you guys. Dzisiaj jest, słuchajcie, dzień Jana. Ja dzisiaj mam trochę mniej roboty, ponieważ Jan prowadzi dzisiaj taki workshop o właśnie lataniu dronami i właśnie przypłynęliśmy na północne wybrzeże Malty, gdzie właśnie ten workshop będzie się odbywał. Także przed nami dzisiaj kilka takich spotów z jakimiś klifami, nie klifami, gdzie właśnie Jan będzie uczył wszystkich influencerów z całego świata, jak lata się dronem. I tak właśnie nam zleci dzisiejszy dzień.
Tak jak do Estonii byłam zaproszona bezpośrednio przez Visit Estonia i Unię Europejską, tak w sumie tutaj nie do końca tak jest. Już tłumaczę. Wyjazd ten to kolaboracja Visit Malta i Traverse. No a czym jest Traverse? Traverse to jedna z topowych światowych organizacji, która właśnie koordynuje wyjazdy jak ten po całym świecie, tworząc eventy, warsztaty i doświadczenia podróżnicze nie tylko dla influencerów, ale przede wszystkim właśnie dla tych, którzy influencerami, filmowcami bądź content kreatorami stać się chcą. A my, doświadczeni influencerzy jak ja, Jan czy Dante, jesteśmy po prostu zaproszeni, aby podzielić się swoją wiedzą, za każdym razem w innym państwie.
Wymarzliśmy, słuchajcie, trochę na workshopie. How was your workshop? Did you teach people actually anything?
No, I just pretend that we were all talking about Minecraft and whatever.
I should ask the people. Tak, ale właśnie dojechaliśmy już do restauracji, która się nazywa Munchies i nasz guide nam ją tutaj bardzo polecał, więc właśnie sobie wybieramy jedzonko. Jest tak bardzo śródziemnomorsko, jest dużo ryb, owoców morza, więc zaraz coś wybierzemy i jest bardzo fajnie. What are we getting for the drink?
And I'm gonna get a fruit juice.
We were about to start drinking. Choose again. Wrong choice.
I thought about a coconut drink to get some energy.
Coconut.
Are you? I think I might want a beer.
Yo creo que sí podría.
We even have the same camera.
Luego podría ser que sí va a tener.
I think someone was very hungry for his starter.
Yeah, that's start, and then I have like a 350.
I told him that we can share us three with this
Oh, we are sharing, alright.
Wracając, na taki wyjazd, event organizowany przez Traverse może pojechać każdy z Was, z całego świata.
What was it? Subscribe.
Zasubskrybujcie mój kanał.
Zasubskrybujcie mój kanał.
Oh yeah, beautiful, beautiful. <laughs> I always do that.
Także wchodzicie sobie na stronę i Insta Traverse, link macie oczywiście na dole i zapisujecie się, kupujecie po prostu udział w takim wydarzeniu jak właśnie to. Podczas wyjazdu za dnia odbywają się warsztaty. My mieliśmy 2 dni w terenie przy okazji zwiedzając wyspę albo po prostu tylko ją zwiedzając. Czasami było to właśnie połączone tak jak te warsztaty dronowe Jana, a wieczorami są uroczyste kolacje i imprezki w pięknych miejscach, jak właśnie to, co widzicie. Druga połowa wyjazdu to wykłady stacjonarne w hotelu na temat tworzenia kontentu. Za dnia nauka, a wieczorami znów zwiedzanie browaru maltańskiego i impreza. Pierwszy raz imprezowałam w ogóle z Brytyjczykami i wyglądało to właśnie tak.
This is our first drink of the night. Salute.
First drink of the night, guys. Cheers.
Second
Okay, we're at our second drink and his. Yep.
Cheers.
Third drink.
Fourth beer. Number 5.
Fourth drink.
My sixth one. Number 7. 5, 8. Number 10.
Nice. 11 for me.
I don't know my number. Drink number. I have no fucking idea.
Drink that bitch. If the drink is too fucking weak, put a fucking shot in it. Badass bitch!
Hej, dzień dobry z Malty ponownie. Mamy przepiękny poniedziałkowy poranek. Trochę nam się ochłodziło, ale jest piękne słońce, więc wykorzystuję tą okazję, żeby wybrać się na plażę. Nie odzywałam się do Was przez cały weekend, bowiem właśnie przez pierwsze 2 dni tutaj mieliśmy takie tak naprawdę warsztaty influencerskie w terenie, natomiast weekend właśnie spędziliśmy tak naprawdę w zamknięciu w hotelu, no ale dzisiaj mamy już poniedziałek, wszyscy już wracają do swoich krajów, głównie do Wielkiej Brytanii, ale także na przykład do Argentyny, Kenii czy Ghany. Ja też, słuchajcie, miałam wracać dzisiaj, mam nawet bilety na samolot o 18, bo leciałam tutaj zaraz po Wielkanocy z Katowic, bo byłam u Kasztana w Gliwicach na święta, więc łatwiej mi było tutaj lecieć właśnie z Katowic i tak się wszystko fajnie w ogóle mi czasowo poukładało i przez to, że kupiłam jakby bilet od razu w tą i z powrotem, to teraz nie mogę zwrócić mojego biletu niestety, więc niestety go stracę, to będzie pierwszy mój missed flight, ale robię to celowo, więc nie wiem, czy się liczy, chyba nie. I w ogóle ten lot już jest opóźniony, więc byłabym dzisiaj z powrotem w Katowicach bardzo późno, więc znowu bym musiała jechać do Kasztana. Kasztan teraz, wiecie, jest w szkole, przed maturą i bym do Warszawy dopiero grzała we wtorek, więc byłoby to bez sensu, bo mam tutaj we wtorek, czyli jutro rano o 9:50 lot prosto do Warszawy, więc już o 13 będę w Warszawie, więc o, nie wiem, 13:30 w moim mieszkaniu i jeszcze będę miała tak naprawdę pół dnia, więc to jest rzecz ekstra i tak też chcę zrobić. Także przedłużyłam sobie mój pobyt, zostaję jeszcze dzisiaj tutaj na Malcie od rana, wiecie, jakaś praca na kompie i tak dalej, no i właśnie wybieram się na plażę, skoro mam taki piękny poniedziałek, pogarniałam już co tam musiałam, jeszcze trochę mam do zrobienia, ale to później to biorę książkę, biorę kocyk i idę na plażę. I jak widać, ten fakt niesamowicie mnie cieszy, no come on, chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego. Myślałam, żeby jechać dzisiaj posurfować, zwłaszcza że słuchajcie, na święta dostałam od Kasztana strój do surfingu, właściwie od mamy Kasztana, od rodziny Kasztana, więc bardzo dziękuję. Takie body do surfingu, może pokażę wam je potem, ale jest jednak trochę zimno, tak jak słyszycie mój głos po karaoke w barze irlandzkim nie ma się najlepiej, a ja też dopiero co wróciłam do pełnego zdrowia po moich 3 tygodniach na nartach, więc nie chciałabym się zaprawić, bo jutro jest wtorek, wracam do Polski, a w niedzielę lecimy do Tajlandii. Więc no surfing for me this time, posurfuję sobie już w Tajlandii, a teraz biorę sobie w dłoń ręczniczek, który w ogóle dostałam tutaj i chodźcie, idziemy na plażę.
Moja rola we współpracy z Traverse na ten wyjazd dobiegła końca, więc na plaży mogłam ponapawać się po prostu tym słońcem, poczytać książkę, poobserwować ludzi i przy okazji spalić sobie przedziałek. Cieszyłam się chwilą.
Dobra, poplażowane, więc czas coś zjeść. Przyszłam do pokoju zostawić ręcznik po plażowaniu i wybieram się na jedzonko. Widziałam taką fajną knajpkę tutaj w kilku miejscach, nazywa się Eat Well i to jest chyba tutaj jakaś sieciówka. I tam widziałam jakieś takie zdrowe sałatki i tak dalej, więc mam ochotę coś takiego, bo w ostatnich dniach było albo istne obżarstwo w hotelu na konferencji po prostu między naszymi wykładami. Boże, w ogóle mój głos, sorry, straszne. Ale byliśmy w... A, mówiłam wam, w Irish Barze na karaoke. Albo chodziliśmy do takiej włoskiej restauracji, tutaj w samym centrum właśnie St. Julian's, w którym się znajduje. I ta włoska knajpa jest przepyszna, ale wiecie, ja też jestem po 3 tygodniach we Włoszech. Ileż można jeść tego włoskiego jedzenia? A jak już wam polecam miejsca, to też chciałam wam polecić nasz hotel. Nazywa się Hyatt. O, proszę bardzo, teraz widzicie lepiej. To jest ogólnie sieciówka i nie wiem, czy ja już kiedyś byłam w jakimś Hyatcie, wydaje mi się, że nie. Tak prezentuje się widok z mojego pokoju. Jestem na 6. piętrze, tam w oddali widać morze. Sam pokój prezentuje się jak taki typowo 5-gwiazdkowy pokój hotelowy. W ogóle <clears throat> tu będziemy sprzątać później. Ale po prostu jest tutaj super, obsługa jest przemiła. Ja, tak jak wam mówiłam, miałam wracać do Polski dzisiaj. Też nie miałam w ogóle problemu z przedłużeniem tego powrotu na jutro. W sensie z przedłużeniem mojego pobytu w związku z moim powrotem jutro, więc naprawdę bardzo, bardzo polecam. Na dole jest też siłownia i wewnętrzny basen. Tam chciałabym się dzisiaj wybrać, a z kolei na górze jest basen zewnętrzny, ocieplany, więc nawet teraz mogę z niego korzystać, więc to jest ekstra. Ale najpierw muszę zjeść i potem sobie ogarnę jakieś miejsce do pracki. Nie wiem, czy to będzie w pokoju, na tarasie, czy właśnie może pójdziemy na ten górny taras, bo chciałabym jednak skorzystać z tej pogody, póki ją mam jeszcze dzisiaj. Do niedzieli. Wybór tutaj, słuchajcie, jest naprawdę spory i bardzo jest tutaj dużo takich różnych sałatek, różnych kombinacji itd., itd. Ja zdecydowałam się na quesadillę, bo jakoś mi się zatęskniło za Meksykiem. Tak właśnie wygląda logo tej sieciówki, jakbyście byli na Malcie i szukali. Ta quesadilla to koszt około 10 euro, więc około 50 zł. Czy na Malcie jest tanio? Nie powiedziałabym, są takie no typowe europejskie ceny. Na pewno da się tutaj zjeść drożej. A zobaczcie, tutaj właśnie naprzeciwko zaraz jest ta włoska restauracja, o której wam mówiłam i to jest ta główna ulica właśnie St. Julian's. Zaraz tutaj są wszystkie kluby, a zaraz, ups, ale refleks, a zaraz po prawej jest właśnie Hyatt, mój hotel, więc wszystko tak naprawdę dzieje się tutaj w obrębie jednej ulicy. Takie typowe na lunch, właśnie o coś takiego mi chodziło, spoko.
6:30 pobudka, szybkie pakowanie, ostatnie hotelowe śniadanie, check-out i wracam do Polski. Malta była super, już z przyjaciółmi myślę o powrocie tutaj po prostu na wakacje. Jest blisko, pięknie i ciepło, a loty potrafią być bardzo tanie. 4 szalone dni w Warszawie zleciały w mgnieniu oka, lecimy do Tajlandii.
No i co, kochani, jestem już w Polsce, a właściwie jeszcze jestem w Polsce, bo już zaraz stąd uciekam. Ostatnie dni były szalone i teraz znowu, słuchajcie, jestem na lotnisku ze starymi i lecimy do Tajlandii na nasze wymarzone, upragnione wakacje, więc stwierdziłam, że połączę tego vloga. Widzieliście, co się działo na Malcie, zaraz zobaczycie też naszą podróż właśnie do Tajlandii. A co się już będzie działo w Tajlandii, zobaczycie w kolejnym odcinku, ale na razie lecimy, jesteśmy już po odprawach na Chopinie. Wszystko poszło super sprawnie, jemy, bo no dzisiaj po prostu była masakra w ogóle od kilku dni. Totalnie nie miałam czasu nawet myśleć o takich podstawowych potrzebach, jak na przykład jedzenie, także jemy i lecimy do samolotu i lecimy do Dubaju, więc pokażę wam, jak wygląda taka podróż do Tajlandii, która łącznie wyniesie nas ponad 16 godzin. Mamy dwa około 6-godzinne loty, jeden do Dubaju, tam przesiadka i potem lot na Phuket, więc pokażę wam, jak to wygląda, bo lecimy Emiratesami, czyli liniami, które są uznawane za te najlepsze.
Na świecie. Lotniskowy obiadek, szczęśliwy, świeżutki. Hania przyjdzie, ma burgerka, wcinamy i lecimy, lecimy.
Bartoś! I Alcia. Nagram, jak idą jeszcze tako. Hello! <laughs> O kurde, ale mam przybliżenie.
Ej, fajnie tutaj to wygląda, jakbym mógł tutaj parkura.
Tak, parkura na pewno. <laughs> Na 100%.
Ej, gdzie teraz?
Tu, tam. I my idziemy na automatic, czyli tu. No cóż, niektórzy zostają.
Pa, pa.
Pa, pa.
Tak idę z wami. Dziady.
<laughs> Jak się czujecie?
Dobrze.
Excited,
Podekscytowani?
Excited, zdecydowanie.
excited.
No, ja też excited.
Jestem mega ciekaw.
Ja jestem excited, tak jakby to też był mój pierwszy raz.
O.
Siedzimy już w samolocie niestety tym razem. Jeden z, słuchajcie, z licznych przypadków, kiedy nie udało mi się znaleźć miejsca obok okna.
Niestety.
Ale dostaliśmy miejsce, gdzie mamy bardzo dużo miejsca na nogi, więc fajowo. Pokażę wam, co się tutaj dostaje. Mamy bilecik ze wszystkimi informacjami, a na siedzeniu każdy z nas, słuchajcie, dostaje słuchawki. Aha, bo my nie mamy telewizorka. Nam telewizorek... Tu masz telewizor schowany, albo stolik.
No way.
Nie, tutaj coś jest.
A, tak, to tu masz ten, a tu masz...
Ale jak to się wyciąga?
No czekaj, tu masz swój stoliczek do jedzenia.
Oh yeah.
W ogóle pierwszy raz siedzę w tym miejscu. A tu masz już, patrz, kontakty, po lewej swojej masz kontakt i zwykły i USB.
O, super.
Ale czemu my nie mamy TV? A to chyba tutaj powinny być. No dobra, ja i tak będę robić robotę, ale tu powinny być telewizorki. No, dziwne, no dobra.
To ja składam reklamację w takim razie.
I dostaliśmy też kocyś i podusie, a słuchajcie, jeszcze jak ja latałam podczas covida, to jeszcze się dostawało taki kit z maseczką, żelem antybakteryjnym i tak dalej.
Nice.
Blurry. Blurry strasznie.
Hola, señoras.
We are in Dubai. Fajnie. Zawsze mam mega sentyment, jak wracam do tego miejsca, nawet na te przesiadki.
Tak, ja też mam sentyment, bo wiecie, to jest moje ulubione miasto, ja też jestem podróżniczką w ogóle.
Stajesz się właśnie, stajesz się. Patrz, Dubaj jest najpopularniejszą destynacją na świecie.
Ej, dobra, bierzemy wodę za 25.
Nie no, z wodopojki za darmo weźmiemy.
To jest stary na wakacjach.
A dostaniemy przecież w samolocie, tak? To też za darmo.
Za 4 godziny chcesz dopiero wypić coś?
No nie pójdziemy się napić z wodopojki.
Ten awkward moment, kiedy jesteś dzieckiem, a twoi starzy się kłócą na lotnisku.
<laughs>
Co?
Co?
Naprawdę zastanawiam się, czy opłaca mi się wziąć wodę.
Witamy w studiu piercerskim u Świeżego.
Jezus Maria.
Świeży został skancelowany w internecie, więc został piercerem w Dubaju.
Nie mów takich rzeczy, bo przyciągasz.
Przepraszam, świeży po prostu spełnia swoją pasję.
Słuchajcie, kochani, ostatnio po prostu wypadł mi kolczyk i to było...
Boli cię?
Trochę tak, to było przedwczoraj i ja się boję, że już mi mogła zarosnąć dziurka. Bo nie miałam kiedy tego zrobić, jakby dopiero teraz mamy chwilę wolną.
Ja na przykład wolę sobie takie rzeczy sama wkładać.
Boli?
No ale ja bym nie dała rady takiego chrząstu, co ty? A on się nie przedostaje na drugi ten?
A czemu w ogóle od tyłu go wkładamy?
Bo tak się wkłada.
A. Wszyscy się patrzą, co my robimy.
Może w Dubaju piercing jest nielegalny, ja nie wiem. Kochani, możliwe, że to jest moje w ogóle pożegnanie z konczem, no bo co, no jak nie przejdzie, to dupa. Ale jeżeli będę się musiała z nim pożegnać, to też no trudno. Chociaż szkoda, bo przestał już mnie boleć przez ostatnie kilka miesięcy, czyli że się, wiecie, fajnie zrósł. Jak widzicie, wszystko sanitized, mamy rękawiczki od stewardessy.
Wiecie, co moja mama mi zawsze robiła w takich sytuacjach?
Pluła.
Taką jakąś maść brała.
Robioty?
Taką, no wiecie, taką tłustą właśnie do skóry i smarowała tym kolczykiem, tą maścią kolczyka i jakby wkładała takiego tłustego mi go, bo on się wtedy, wiecie, lepiej się wślizguje.
Bo
No i ta maść też leczy, bo to może być tak, że ci się ta, wiesz, błonka zrobiła, bo po prostu jest sucha skóra.
Kurde, nie, boli Bartek, boli.
Przeszło.
Przeszło? O kurde.
Przeszło, no? Tak, jest, no.
A ja już chciałam powiedzieć, dobra, stop, rezygnujemy, a w tym momencie przeszło.
Jest.
Słuchajcie, wszystko jest tutaj.
No, jest. Teraz tylko to zakręcić, to jest problem.
To będzie hardcore.
Wszystko jest, słuchajcie, kochani, zdezynfekowane. Mamy nawet rękawiczki <laughs> no, od stewardessy.
Od stewardessy w samolocie.
No, ja mówię tak, hello, I have weird thing, you know, I have problem, weird thing.
Weird thing. Co?
Jaka cała jestem w rozświetlaczu, w ogóle błyszczę. Słuchajcie, to jest najdziwniejsze nakładanie kolczyka w życiu.
Najdziwniejsze miejsce na wykładanie kolczyka.
Dobrze, że ta dziurka już była, wiecie, ten kanał był już zrośnięty elegancko, ale jeżeli macie jakieś świeże dziurki, to nie róbcie tego samemu, serio.
W ogóle najlepiej nie gubcie kolczyków, ja tak właśnie...
O kurde, przepraszam.
Najlepiej nie róbcie kolczyków.
Nie, ja chciałam tylko powiedzieć, że ja też miałam kiedyś dwa heliksy, no i tak właśnie sama sobie nie potrafiłam ich wymienić, a próbowałam i się bałam potem już iść do piercera.
Chwila odpoczynku.
Chwila odpoczynku, widzisz, bo jest.
Ale się nie wkręcił w ogóle. Damy znać, kochani, czy nam się udało. Nie gadaj.
Zapraszam do mojego salonu piercerskiego.
Nie gadaj.
<laughs>
No way. Posiedź, Ola. Jest. Jezu. Dziękuję, kochanie.
Bardzo ciężki challenge.
Ola jest w ogóle bizneswoman i non stop tutaj z laptopem.
Jaka bizneswoman, ja jestem student woman, ja jutro piszę egzamin na studia. Obyło się bez amputacji ucha, więc czas na jedzonko. Słuchajcie, taka malutka pizka i chicken alfredo na lotnisku w Dubaju kosztuje, uwaga, 103 dirhamy, czyli 100 zł.
No, 52 za pizzkę i...
I 51 za Alfredo. Smacznego! Dzisiaj mamy krem do rąk, mamy dezodorant, mamy chusteczkę.
I takie do popci.
A ja coś źle otworzyłam już te chusteczki, bo mi się nie otworzyły.
Kremik.
I myślisz, że mogę umyć tą wodą normalnie twarz?
Tak, w Dubaju woda.
Tak?
No to jest wszystko, to jest bardzo droga woda, bo to jest, wiesz, woda, która jest odsalana. Wieczorny skincare lotniskowy.
Zawsze lubię patrzeć, ile makijażu w ogóle zdjęłam z siebie.
Ej, to ładnie ci zmyło.
No, bardzo fajnie. O, i jak ja zmyję makijaż, to ja się pośpię w pół godziny ogólnie. Nie?
Najlepszy krem samolotowy, słuchajcie. Kiehl's Ultra Facial.
Ale ja też go kocham z filtrem czy bez filtra?
To jest moje 10. opakowanie, w ogóle nie wiem, do której kamery mówić.
Ja też.
To jest moje 10. opakowanie. To jest moje 10. opakowanie.
Właśnie nagrywam na dwie kamery, bo obie robimy vloga. Też sobie użyję tego kremiku.
Jeszcze jest balsamik do ust i mam orbity.
O, super.
Proszę, orbitek przez panią.
To idę.
Jak paczki? Chcesz perfumiki?
Mogę tak sobie. Nie, co ty. O Jezu, kocham te egipskie olejki, dobra.
No i co? Mega szybko zleciała ta przesiadka, co?
Jest, ale bardzo fajnie, bo się przydała.
O kurde, porwałem nie ten bilet, co trzeba.
To ten, co trzeba.
It's a prank!
O, dobra, lecimy, Phuket. O, już final call. Już nikt nie wsiada, no. Wchodzimy, wchodzimy, lecimy, lecimy.
Czemu ludzie biegną?
Czemu ludzie biegną? Bo się boją.
Nie no, jak to nas przepuści, to tam jest.
Ja odlecą bez nas.
No to chodźcie, w takim razie my też biegniemy.
Boże, Hania, szybciej, bo nie zdążymy. Ola, szybko, bo ludzie biegną.
No, już lecę.
Tu? Dobrze idę?
Jak ten John Travolta.
Nie, on będzie jak Kevin sam w Nowym Jorku wsiądzie do złego samolotu.
Tak.
Ja już klasycznie, słuchajcie, gotowa, skincare zrobiony, jedwabna paseczka na oczy. Zapowiada się ponad 6 godzin perfekcyjnej drzemeczki w Emiratesach. Tak to ja lubię spać. Kocham nocne loty. Upsi, upsi. Bartek chciał iść do first class. A my niestety biedni.
Co? A co?
Skąd wiedział?
Myślę, że widać.
Rozmowę.
Czy to widać po nas, że latamy ekonomii?
Hej!
Nareszcie, kochani, udało nam się w końcu dotrzeć. Jesteśmy na Phuket w Tajlandii. To była bardzo długa podróż, ale powiem wam, że wcale nie aż taka męcząca. Może to kwestia mojego przyzwyczajenia, a może już podekscytowania i po prostu niedoczekania się tego wyjazdu. Zakwaterowaliśmy się w pokoju. Karol z Werką nas przywitali, oprowadzili nas po hotelu. Byliśmy też na Acai Bowls i teraz zbieramy się już na basen, więc stwierdziłam, że to będzie idealny moment na zakończenie tego vloga, aby już niebawem powitać Was w kolejnym vlogu z Tajlandii. Także na koniec chciałam Wam szybko pokazać tylko nasz pokój, bo hotel wybierałam, słuchajcie, tak trochę na oślep i się okazuje super, przynajmniej z opowieści Weroniki i Karola, którzy są tutaj już od kilku dni. Tutaj zaraz po wejściu mamy taki mały aneks kuchenny i tutaj pierwszą taką podstawową łazienkę z prysznicem. Tutaj dalsza część tego aneksu kuchennego jest taka toaletka, tutaj nawet mamy stół, więc fajnie, bo wieczorem pewnie będziemy grać w jakieś karty. No i tutaj mamy łóżko sypialniane. Pani Bartka, ja się pytam. Tutaj mamy taką walk-in closet, gdzieś tutaj Hania się właśnie już zaczęła rozpakowywać. Tutaj mamy łazienkę i tam jest jej dalsza część, tam mamy prysznic, toaletę i taką piękną wannę samym oknie, ale no teraz nie mogę wam pokazać. No i tutaj mamy balkonik z takim pięknym widokiem tutaj na basen. Tutaj niebawem już będzie zachód słońca, chociaż dzisiaj jest dosyć pochmurno i jest taki dosyć chłodny dzień, jak na to, jak tutaj bywa, z tego co nam właśnie Karol i Wera mówili, więc nadal jest, wiecie, 35 stopni, ale still. No i tutaj właśnie za tymi mlecznymi szybami jest prysznic i taka wanna, która ma takie rolety i jest właśnie z widoczkiem na basenik, więc tam się będziemy zaraz wybierać. Także tak prezentuje się nasz nowy dom na kolejne dni tajlandzkiej przygody, a je właśnie zobaczycie już w kolejnym odcinku. Także dziękuję Wam za oglądanie tego vloga, trzymajcie się, buziaki, pa!